Siemanko, witam was w, w pierwszym odcinku z MikoCrafta. Wezmę rękę. Na tej oczywiście serii. A przy okazji witam was w piątym odcinku. Jeżeli oglądaliście tą serię na poprzednim kanale. Dzisiaj wiecie co zdecydowałem? Zdecydowałem opuścić to śnieżne miejsce i przenieść się komiu prawie w jakieś oczywiście cieplejsze miejsce. Rozumicie? Więc w ogóle no. Przechodzimy przez krzaczory. Patrzcie, jakieś tutaj bagienko jest w ogóle. Krzaczek. Wszystkie patyki oczywiście będę musiał przenieść. I postanowiłem sobie zrobić bazę w jakimś tam, powiedzmy, cieplejszym biomie, cieplejszym miejscu. Dzisiaj nie wybieram się na, na jakąś tam wyprawę w poszukiwaniu pożywienia czy coś w tym stylu, ale po prostu, żeby pozwiedzać sobie tereny, bo ja tutaj nie byłem. Śnieg przestał już padać. Przy okazji nie mam broni, jaka by mi tutaj pozwoliła oczywiście, powiedzmy, walczyć o przetrwanie. No i dobra, idziemy. Idziemy sobie, idziemy. Jakieś mokradła, patrzcie, są. Jak się niebo też zrobiło kolorowe, nie? Okej, więc idziemy tam. Powiedzmy w te okolice, słuchajcie. No ale jak na razie klimat jest ciągle taki sam. Mam nadzieję, że teren po przejściu jakichś dwustu kilometrów się zmieni.
Ale cóż, nie wiem, gdzie konkretnie dojdziemy. W każdym razie jestem już, żeby was nie oszukać, od miejsca, gdzie Amiglo, biomu zimowego, czterdzieści pięć kilometrów, a od spawnu z pięćdziesiąt kilka już na pewno. Nieduży, ale jednak kawałeczek przeszedłem. To nie jest oczywiście, mimo że jest grafika realistyczna, fizyka i w ogóle wszystko, no to tutaj nie jest za bardzo geograficznie to realistyczne, gdyż klimat się tutaj zmienia co kilkaset kilometrów. W sensie, nie wiem, tak po prostu możemy trafić na ocean albo cokolwiek. Dobra, wejdźmy tu. Tu tak ciekawie wygląda. Hmm. Nie wiem, może się zmienił. W każdym razie słyszę śpiewanie ptaków. I w ogóle w poprzednich odcinkach nie było tak, bo mało tego. Szliśmy naprawdę. Było bardzo dużo śniegu w niektórych jeszcze terenach. Tutaj nie ma w ogóle. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym się pozbył tej ręki, bo ona może irytować. Mogę sobie tak wyłączyć. I idziemy, słuchajcie. <laughs> Idziemy przez ten las. Zobaczyć, co tu się dzieje. Podnieśmy sobie tego patyka, bo wygląda atrakcyjnie. Czy to jest patyk? Nie wiem. To jest bardziej gałąź jakaś czy coś. Patrzcie, jesteśmy w ogóle w jakimś brzozowym miejscu. Brzozowy gaj. Nie wziąłem asortymentu, jak widzicie. Tylko mam ten patyk.
Więc no. Tu wygląda, jakby ścinane było. Cały teren się tak prezentuje. Patrzcie, huba. Jakieś śmieci, jak widzicie, leżą. Też możemy je pozbierać w sumie. To później, bo nie wziąłem absolutnie nic. Oprócz takiej torby. Na razie tylko takie, powiedzmy, pospacerowanie się samemu i odkrycie tych terenów. Później w kolejnym odcinku albo poza odcinkiem sprowadzimy tutaj cały sprzęt. Właściwie ja sprowadzę. Jakieś kurde krzewy. Widzicie? Mrowisko. Możemy wziąć? Możemy. Dużo skupisk. Ktoś tu tą postacią jestem ja. Hejo. Chyba powiedzmy pomachać. No i dobra. Mech na drzewach. Północ oznacza oczywiście. Jakieś, jak widzicie, rowy są. Bardzo dużo mrowisk. Wcześniej nie było. Ale ptaszki śpiewają. Zmieniło się ogólnie. Bardziej wiosenne, bo ja to w kwietniu nagrywam, nie? Nice. Jakaś brzezinka, jak widzicie. Naturalnie to jest gra zrobiona tak, że idzie się z ręką. F jeden jak się przyciśnie, to ta znika. Nie wiem, po jasną cholerę ja to w ogóle mówię, nie? Przecież to jest tylko i wyłącznie gra stworzona przeze mnie i wymyślona wyobraźnią na potrzeby tej serii. Możemy urwać. Sarnie odchody, jak widzicie. Nie będziemy zbierać, bo fuj. Sosiana ścieżka. Ścieżka właściwie. Patrzcie, jaki dom duży.
Patyk. Myślałem, że coś tutaj poważnego leży. Jestem w pełni najedzony, więc polować nie warto. W takim klimacie jeszcze raczej sobie nie zrobię szałasu. Idziemy tam zobaczyć, co się dzieje. Tam jakaś ścieżka prowadzi. Chyba. W sumie powinienem wycinać momenty, w których nic nie mówię. Tam coś kwitnie, jak widzicie. Zielone. Ścieżką nie będziemy raczej iść. Czasem prowadzi do jakichś opuszczonych struktur. Właśnie urbexa moglibyśmy jakiegoś zrobić. Znowu. Byśmy coś spotkali. Bo tu są naprawdę niezłe struktury. Takie ładne drzewa. Jest naprawdę spoko opcja. Akacje jakieś, jak widzicie, tutaj rosną. Idziemy tędy, bo tędy jest naprawdę ciekawie. Może się natkniemy na jakąś strukturę. Albo jakiś rzadki item, cokolwiek. Patrzcie, kolejna ścieżka. Jasna cholera. Co to leży?
Ciekawi, co to leży. Zaraz sprawdzimy. Jakaś folia. Ciągle do przodu idziemy, słuchajcie, ciągle. Dobra, bo to już naprawdę długo trwa. Przemyślę i zobaczymy, co tu jeszcze znaleźć. Jak będzie coś ciekawego, to was poinformuję. Wow, zobaczcie, taka dolinka. Idziemy w tamtą część lasu. Słuchajcie, wyszedłem. Byłem w takim czymś. Trafiłem na łąkę. Ścieżkę, patrzcie. W takim czymś jest, tak jak widzicie. No i co, idziemy tam. I kończę odcinek. Sorry, że taki, że tylko chodziłem sobie po lesie. I nic się nie działo. Ale taki miał być. Krótki, żeby sprawdzić co i jak. Tyle.